Hej wszystkim, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale już w drugim filmie i będzie to vlog i też w co jem w ciągu dnia, bo Wam się to chyba spodobało i ja w sumie też to lubię nagrywać. Jest rano, jestem jak zwykle nieogarnięta, dzisiaj mam angielski dodatkowy o 12. W filmie też Wam pokażę prawdopodobnie przepisy na obiad i kolację. Zobaczę, bo jeszcze nie jestem pewna, co będę jadła na kolację, ale na pewno pokażę Wam właśnie przepis na mój ukochany makaron. A z czym to Wam jeszcze nie powiem. Dowiecie się później. Więc myślę, że możemy zaczynać tego vloga i zapraszam Was do oglądania. Ten dzień zaczęłam strasznie produktywnie i zaczęłam od treningu. Ja nigdy w soboty nie robię rano treningu i to zwłaszcza przed śniadaniem, więc to w ogóle jest niespotykane u mnie. Hej, hej! Znowu. Czemu muszą odkurzać? Ja przed chwilą wróciłam z dodatkowego angielskiego i mam w planach posprzątać dzisiaj pokój. Przydałoby się go odkurzyć, także wytrzeć kurze, domknąć szafę, no i jakieś tam pojedyncze rzeczy. Ja wiem, że mam syfiks w pokoju. A dzisiaj na obiad mam w planach zrobić, tak jak już wcześniej mówiłam, makaron, ale makaron z brokułem, moją ulubioną wersję. Muszę Wam koniecznie pokazać, jak robię. Przepis jest naprawdę banalny, prosty. Będę też go robić dla mojej mamy. Outfitik domowy. W ogóle pogoda się poprawiła, zobaczcie. Chociaż nie wiem, czy coś zobaczycie, bo mieszkam w lesie. Będę się przybliżać. Dzień dobry.
Więc pokój już odkurzyłam i starłam kurze. Okej, w miarę umyłam to lustro, nie chce mi się już całego tam u góry i tam na samym dole. Praktycznie zaraz będę robić obiad, więc już Wam mówię, która jest godzina. Jest godzina 14:35 i myślę, że będzie gdzieś tak na 15. Do makaronu będę używała brokułów Philadelphia, ja akurat mam light, ale także możecie użyć tej oryginalnej albo innego serka śmietankowego, bądź jakichś jogurtów, na przykład skyra, czy jogurtu greckiego, czy po prostu jogurtu naturalnego, chociaż powiem Wam, że ta Philadelphia nadaje takiej kremowości temu makaronowi. Opcjonalnie do tego będę też używać sera żółtego, ja akurat mam piórko. Jeszcze będę się zastanawiać, czy go dodawać, czy nie, ale jak dodacie sera do tego makaronu, to będzie tak się fajnie też ciągnął. Więc tutaj brokuł się nam gotuje i makaron akurat robię dla mamy i mamie robię ze świderkami, a ja będę miała z innym makaronem, to Wam pokażę potem. Więc tak w osolonej wodzie tutaj sobie przygotowałam już patelnię. Plan na dzisiaj jest taki, że wyszła na spacer. Jestem tak najedzona po obiedzie, w sensie <laughs> najedzona, no. Zjadłam przed chwilą kawałek jabłka, po prostu jestem taka, wiecie. Tutaj są ciężarówki ogółem, co nie, więc po prostu super. Zobaczcie, nawet już jest księżyc. Tak, to księżyc, ale jest po prostu tak przyjemnie. Jest trochę zimno, ale jest spoko. Ja chcę zrobić taki króciutki spacer, nie chce mi się też za długo, bo nie. Chciałam też tak trochę odpocząć od tego wszystkiego i jednak się przewietrzyć.
Aha, no i plany na dzisiaj są takie, że niezbyt za ciekawe, natomiast chciałabym skończyć montować film, znaczy nie skończę go montować, tylko po prostu zmontować chociaż jakąś część.
Competition, just competing for
Jest przepiękne słońce dzisiaj. I jeszcze mi się przypomniało w czasie powrotu mojego. Komentarze pod ostatnim filmem YouTube mi po prostu zablokował. Starałam się odblokować, ale niestety mi się ich nie udało. Nie wiem, jak będzie pod tym filmem, ale jeżeli uda mi się, albo po prostu będą odblokowane, to byłabym Wam naprawdę wdzięczna, gdybyście mi napisali, byście chcieli zobaczyć na moim kanale, albo jakiego typu filmiki po prostu mam nagrywać. Jeżeli oczywiście będą odblokowane te komentarze, a jak nie, to może, nie wiem, na Instagramie albo na TikToku. Więc tutaj mamy placuszki bananowe. Wzięłam sobie jeszcze orzechy nerkowca i oczywiście nie będę ich jadła takich samych. Tutaj sobie wcześniej wzięłam, żeby mi było po prostu lepiej. Maliny i borówki, jogurt grecki. Tak się prezentują moje placuszki bananowe. Jest godzina 20:25 i ja będę oglądać Kuchenne Rewolucje. <laughs> Jakoś naszła mnie ochota, żeby sobie obejrzeć i możliwe, że jeszcze zmontuję w tym czasie film. Pójdę po prostu spać, więc ja już się z Wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!